Witajcie, zadanie siódme matury C K E dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co tutaj mamy? Za pomocą cienkiej soczewki szklanej S umieszczonej w powietrzu uzyskano ostry obraz A B przedmiotu A B, czyli A B to jest nasz przedmiot. Tutaj mamy jego obraz. Na rysunku poniżej przedstawiono położenie przedmiotu A B oraz położenie jego obrazu A B. Punkty A i A' leżą na osi optycznej soczewki S, tak, także taki, można powiedzieć, pewien standard. Przyjmij, że długość boku kratki na rysunku odpowiada w rzeczywistości jedne, jednemu centymetrowi, tak, czyli jedna krateczka to jest jeden centymetr. I gdzieś tutaj, tak, znajduje się ta soczewka, tak, no i musimy, że tak powiem, technicznie rozpracować to, to zadanie. Zanim przejdziemy tutaj do odpowiedzi na pytania, ja bym proponował, żebyśmy spróbowali sobie narysować promienie, czy określić, gdzie ta soczewka się znajduje. Przypomnijmy sobie krótko, jak tworzyło się obrazy w takiej optyce technicznej. Pamiętacie, że tak na dobrą sprawę wystarczyło wyznaczyć dwa promienie, tak, i, i z, z, z przedmiotu powstawał jego obraz. Patrzmy, tak? Najprostszy, najprostsza linia to jest ten promień, który przechodzi przez środek soczewki i to jest linia prosta, tak? Ona się nigdzie nie łamie, także możemy taką linię sobie tutaj wyznaczyć w naszym przypadku. Druga linia byłaby taka, że tutaj linia równoległa do osi optycznej, dochodząc do soczewki, później przechodziłaby przez ognisko, tak? I na przecięciu tych dwóch linii, tak? No dokładnie w tym punkcie tutaj wyznaczy, wyznacza, wyznaczałoby się obraz, prawda? Także te, tą, tą zasadę wykorzystamy w naszym przypadku, dobrze? Wyznaczamy sobie pierwszą linię, która łączy tutaj punkty B i B', prawda? To ta linia prosta, która przechodzi przez środek soczewki. Oczywiście soczewka, położenie soczewki już możemy sobie określić. Ona leży tutaj na tej linii, prawda? Tam, gdzie ta linia przecina się z osią optyczną, czyli już wstępnie wiemy, gdzie ta nasza soczewka będzie się znajdować, tak? Zobaczcie, dorysowałem teraz linię drugą. Tak, tutaj ona od punktu B do linii, gdzie znajduje się soczewka, biegnie poziomo, tak? A później łamie się i przechodzi przez ognisko. Tak? Ognisko jest tutaj na przecięciu osi optycznej i tej naszej linii, prawda? Obie linie, które sobie narysowaliśmy, muszą spotkać się czy przeciąć w punkcie B'. Tak? Tak jak, jak na początku powiedzieliśmy sobie, jak tworzy się obrazy. Prawda? Także na podstawie tych dwóch linii już bardzo dużo wiemy. Wiemy, gdzie znajduje się soczewka, ona znajduje się tutaj na tej linii, wiemy, gdzie jest ognisko tej soczewki. I tak naprawdę to już y, W tym momencie jesteśmy w stanie spokojnie odpowiedzieć sobie na nasze pytania. Zadanie siedem jeden. Mamy tutaj trzy pytania, na które musimy sobie odpowiedzieć. Pytanie pierwsze. Wytworzony przez soczewkę S ostry obraz A B przedmiotu A B można zaobserwować na ekranie. Teraz trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy obraz, który, czy obraz, który otrzymujemy, jest obrazem rzeczywistym czy pozornym. To tak, jeżeli tu jest nasza soczewka, tu jest nasz przedmiot, tutaj mamy nasz obraz, to mamy do czynienia z obrazem rzeczywistym, prawda? Czyli patrząc przez lupę, tutaj po stronie naszego, naszego przedmiotu jest nasze, nasze oko, czyli ten obraz tak naprawdę widzimy. Teraz, jeżeli byśmy tutaj postawili sobie ekran, prawda, czyli ten nasz obraz rzeczywisty wyświetliłby się na ekranie. On by się nie wyświetlił, gdybyśmy mieli do czynienia z obrazem pozornym, ale tutaj mamy obraz rzeczywisty, dlatego spokojnie można go sobie na ekranie wyświetlić i zaznaczymy odpowiedź oczywiście prawda. Pytanie numer dwa o soczewkę S. Czy soczewka S jest soczewką skupiającą? Jeżeli pamiętacie konstrukcję obrazów w różnych wariantach, prawda, i w zależności od tego, jak daleko znajdował się przedmiot od soczewki, tam tych, tych wariantów było kilka, to łatwo będzie Wam odpowiedzieć. Jeżeli nie, to popatrzmy sobie tutaj na tą linię, którą oznaczaliśmy, promień, czy linia numer dwa, prawda, linia na początku biegła równolegle do osi optycznej, później przechodząc przez soczewkę załamywała się i przechodziła przez ognisko, prawda, czyli widzimy, że tutaj ta linia biegnie do środka, więc soczewka jest oczywiście soczewką skupiającą. Możemy ją tutaj oznaczyć sobie w ten sposób, tak, techniczne oznaczenie soczewki skupiającej i zaznaczymy tutaj oczywiście odpowiedź prawda. Pytanie numer trzy. Czy odległość przedmiotu A B od soczewki S jest mniejsza od ogniskowej tej soczewki? Ja tutaj oznaczyłem jako X odległość przedmiotu od soczewki, F to jest oczywiście ogniskowa. Widzimy, że, że X jest oczywiście większe od F, czyli będzie tutaj odpowiedź fałsz. Jeżeli pamiętacie konstrukcję obrazów, prawda, to tutaj na pewno wiecie, że żeby uzyskać taki obraz, czyli rzeczywisty, odwrócony i powiększony, to odległość przedmiotu musi być pomiędzy F a dwa F, tak? Ale to już przy takich poważniejszych zadaniach czy analizach do takiego, taki, taką cechę możemy sobie oczywiście przypomnieć. Ja już tutaj nie będę tego drążył. Przechodzimy do kolejnego zadania. Zadanie siedem dwa, patrzcie, jest tutaj za trzy punkty. Zadanie, można powiedzieć, trochę obliczeniowe czy konstrukcyjne. Na rysunku zamieszczonym we wstępie, czyli na tym, na tym początkowym rysunku, wyznacz konstrukcyjnie za pomocą promieni charakterystycznych położenie soczewki S oraz położenie jego ognisk. Tak naprawdę myśmy to zrobili, prawda? Czyli zanim Zaczęliśmy z, y, rozwiązywać zadanie, już myśmy sobie tą konstrukcję zrobili, żeby odpowiedzieć na, na te pytania, które były na początku. Podpisz położenie soczewki lub soczewkę S oraz ognisko jako F. Tak, także tutaj dopiszemy sobie oczywiście S, my już to wiemy, mamy ognisko F. Zapisz w wykropkowanym miejscu poniżej wartość ogniskowej F soczewki S. Tak, my tutaj widzimy, że to, to F to jest dokładnie sześć kratek, prawda? dwa, cztery, sześć. Jeżeli jedna kratka to jest jeden centymetr, to tutaj możemy oczywiście napisać, że jest to sześć centymetrów. Podpowiedź, dokładna wartość ogniskowej, dokładną wartość ogniskowej można wyznaczyć z położenia ogniska bez wykonywania obliczeń i tak dalej. Także generalnie myśmy już to zadanie sobie zrobili. Ja jeszcze pokażę Wam, że można to oczywiście obliczyć, tak? Także mm, troszkę cierpliwości. Chciałem pokazać Wam jeszcze alternatywne rozwiązanie, taką metodą algebraiczną, czyli obliczeniową. Co mamy dane? Tutaj oczywiście według, według kratek pierwsza najważniejsza informacja to jest A, A, długość odcinka A A', który jest równy dwadzieścia siedem kratek, tak, czyli dwadzieścia siedem centymetrów. Tutaj znamy długości strzałek, czyli przedmiotu i obrazu. Długość strzałki A B, czyli przedmiot, to jest pięć kratek, czyli pięć centymetrów. Długość A', B' to jest dziesięć kratek, czyli dziesięć centymetrów. Jaki z tego wniosek? Ano taki, że to jest, że, że otrzymujemy dwukrotno, dwukrotne powiększenie, prawda? No bo A B do A', B' to jest pięć do dziesięciu, czyli jedna druga, więc to jest właśnie to dwukrotne powiększenie. Zobaczcie, że teraz mamy tutaj do czynienia z podobnymi trójkątami A S B i tutaj S A', B', prawda? To są trójkąty prostokątne. Ja tutaj zaznaczyłem te kąty proste już. Prawda? Z tego możemy wywnioskować, że długość odcinka A S, prawda, jest dwa razy mniejsza niż tutaj S A', prawda? Czyli S A' jest dwukrotnie większa niż A S. A cała, a suma tych dwóch odcinków, prawda, to jest dwadzieścia siedem centymetrów, tak? Zapisane tutaj za pomocą X Y. O, ja sobie tutaj to zapisuję, prawda? I yy, wnioskujemy, że właśnie Y to jest równe dwa x. I teraz suma tych odcinków to jest dwadzieścia siedem centymetrów, czyli tak naprawdę trzy x to jest dwadzieścia siedem centymetrów. Skoro tak, to jeden x to jest równy dziewięć centymetrów, tak? W metrach no to jest dziewięć setnych metra. Y to jest dwa razy więcej niż x, czyli osiemnaście centymetrów. Dla sprawdzenia, jeżeli dodamy dziewięć plus osiemnaście, dostajemy dwadzieścia siedem centymetrów, czyli tutaj wszystko się zgadza, prawda? Teraz wykorzystamy sobie równanie soczewki. Zapewne pamiętacie, jest to równanie oczywiście w podręcznikach.
jak również w karcie wzorów. Wstawiamy te nasze wartości x i y, tak, tak żeby policzyć długość ogniskowej. Ja tutaj muszę troszkę to równanie poprzekształcać, ale po prostych przekształceniach dochodzimy do wyniku, że długość ogniskowej to jest sześć centymetrów. Pamiętacie, że jest to ta sama wartość, która była przy rozwiązaniu graficznym. Słuchajcie, to na tyle. Ja już przygotowuję kolejne zadanie, także niebawem pojawi się na kanale, także zapraszam do oglądania. Pozdrawiam Was, do zobaczenia.